I znowu jesteśmy na zgrupowaniu reprezentacji Polski. Chłopaki rozciągają się na siłowni. Przed chwilą leciało A C D C, a teraz Take Me Down to the Paradise City. Ale oni chcą, żeby ich zabrali na Euro dwa tysiące dwanaście, gdzie Where the Girls Are Pretty. Też, ale chodzi tym razem już o co innego. O, Austria. Dolomity. Dolomitenstadion. Zobaczcie, a tam samotnie z iPadem biega Łukasz Fabiański. Największy nieszczęśnik póki co, bo nie jedzie na Euro nie dlatego, że jest słaby. No co prawda nie grał przez cały sezon ani jednego meczu w Premier League, ale znów ta cholerna kontuzja barku mu się odnowiła. Mówił nam wczoraj, że modli się, żeby nie trzeba było robić operacji. Zasuwa to już kolejne kółko dookoła stadionu. Jego koledzy tu sobie pedałują albo mają gierkę. Jest Łukasz. Czas dla fotoreporterów głównie.
Na pewno nie wiedzą.
Od niego.
Albo w ogóle nie wiedzą.
Jak to? No to
Wiesz, dla nich nie jest, dla nich nie jest ani Interia.
Tu koledzy, koledzy z T V N dwadzieścia cztery.
Oczywiście, to prawda.
Koleżanka z Polsatu. Pozdrowienia dla vlogowiczów. Znaczy od vlogowiczów dla was. O.
Michał, myśli, że oni nie mają internetu, nie widzą tego?
Michał Białoński.
Oni, oni wiedzą o, o naszych publikacjach, ale nie wiedzą, nie wiedzą jakby o decyzji.
Mi- Michał Białoński, Interia kropka p l.
Witam serdecznie przyjaciół Michała Polka.
Tam Bartek Buk, sport kropka p l. Wyszukuje interesującego ujęcia. Aha.
Świetnie sobie. <laughs> Telewizję. Co jest?
No, mówię, że szukasz dobrego ujęcia lepszego. A Fabiana sfilmowałeś, jak jogging uprawia? No biega tu dookoła.
Zaraz przybiegnie.
Zobacz.
Z drugiej strony.
Widzisz? To przy mnie to już jest szóste kółko. Ciekaw jestem, ile w sumie zrobi.
Za, kiedy? Jak zanim podeszli inni z telewizji, a to te, tego wcześniej nie było.
Nie, to jakiś malutkiego, tak.
Nie, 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 to nie, tak, tak niby tak, tak jeszcze nie było.
Jacek Kaźmierski, Mateusz Święcicki, Orange Sport.
cztery zero.
Taki vlog. Pokazuje, jak tu jest. Wiesz, nasza praca od kulis.
Fantastycznie, znakomicie, znakomite warunki. Prezes Tęcza o wszystko zadbał. To nieprawda, że tak przeciekał.
No właśnie, najgorsze, że prezes Tęcza zadbał też, że...
Nie, prezes Ochódzki klubu Tęcza to było, prawda?
Aha, no tak, tak. Prezes Ochódzki właśnie zadbał, że ogłoszenie na antenie tylko jednej stacji niestety.
Tylko jedynie słusznej stacji. Trudno, no bywa.
Właśnie. Kto tu jeszcze jest? Jest selekcjoner. Czy jest po bezsennej nocy, jak trener Paweł Janas, kiedy, który nie mógł zasnąć, bo cały czas zmieniał listę tych skreślonych. Z tego, co słyszeliśmy, to przynajmniej dwa nazwiska tych skreślonych były w głowie trenera. No już od początku tego zgrupowania. Szybko noga. Tomek Frankowski, trener napastników reprezentacji Polski. Ciągle żałuje, że tylko w tej roli na Euro dwa tysiące dwanaście. Michał Kucharczyk, według naszych przecieków jeden ze skreślonych zawodników. Ale konferencja, na której trener Smuda to wszystko potwierdzi dopiero o trzynastej czterdzieści pięć, czyli teoretycznie oni jeszcze nie wiedzą. O!
Ja nie wiem, o co chodzi, nie znam się, nie szefem mówicie.
Czy to był Grosik? Bo już z tego wszystkiego nie zauważyłem. A tam autobusik naszej kadry. I Rafał Wolski, który być może będzie jednym z odkryć Euro dwa tysiące dwanaście. Chłopaki stają w kółku i co? O, a tu Michał Gąsiorowski z trójki, tym razem w roli fotografa.
Masz to?
Właśnie nie wiem, czy to widać.
Nie, jak się odbija światło. Kurde, w kurce to mi się nie chciało podobało.
No i dobra, tyle tego dobrego.